Kochani, witajcie na kanale Czytania dla Duszy. Zaraz Wam przedstawię horoskop na wrzesień dla znaku Raka. Zacznę od przetasowania kart i zobaczymy, co tutaj dla Raka się szykuje, z jakimi energiami będziecie pracować, jakie wskazówki daję Wam tutaj. Co dla Raka na wrzesień? Co dla Raka na wrzesień szykuje los? Dobra, już, już patrzymy, co dla Raka na wrzesień. Zaraz Wam będę opowiadała, co ja tutaj widzę dla Raczka na wrzesień, bo widzę ładnie. Dobra. Co Wam, moje drogie raki, tutaj wyszło? dziesięć pentakli jako energia główna. Bardzo ładna. Zazwyczaj jest tak, że te dziesięć pentakli oznacza takie poczucie spełnienia, poczucie dostatku, poczucie obfitości. Tutaj w strefie, w strefie pracy, w strefie materii może przyjść właśnie te spełnienie, przypływ gotówki, jakiś dostatek właśnie materialny. Tak może być. Jeżeli chodzi o energię, to takie wewnętrzne spełnienie, osiągnięcie już jakiegoś punktu, dojście do jakiegoś punktu, może być także zakończenie jakiegoś cyklu, cyklu życia, jakiegoś etapu życia. Coś się może już u Was zakończyć, bo dziesiątki często mówią o po prostu o zakończeniu czegoś. Czy to, to, to nie tylko chodzi o ten dostatek tutaj, te spełnienie, ale też patrząc inaczej, to jest po prostu zakończenie czegoś. To może być relacja, praca lub po prostu etap w życiu. To może być też jakiś projekt, który ukończycie we wrześniu, który na przykład wcześniej zaczęliście i, i we wrześniu on zostanie już zakończony, bo to też jest po prostu takie zakończenie wcześniej rzeczy zaczętych. Okej, dobra. Energia poboczna, energia pierwsza, która mi się pojawiła, dwójeczka kielichów, to, to jest y, karta wejściowa, czyli y, wejdziecie w ten miesiąc y, Ja bym powiedziała, to jest taka uczuciowo wrażliwa energia. Ona jest nastawiona na relacje z innymi ludźmi i, i tak może być, że wejdziecie w ten miesiąc nastawieni na jakąś relację z kimś. To może być tak, że to może być relacja miłosna, gdzie, gdzie będzie odwzajemnienie uczucia, że, gdzie będzie zakochanie. To może być też przyjaźń, czyli skierowanie się w kierunku jakiejś przyjaźni. Jeżeli jesteście z kimś w konflikcie, to może dojść do pojednania, bo dwójeczka kielichów to jest po prostu pojednanie. E, patrząc energiami, jeżeli ktoś pracuje z energiami, to tutaj będzie taka harmonia w, w tych energiach męskich i żeńskich, bo tutaj jest, są dwie te energie i ja to po prostu tak widzę, że tutaj możecie się sami w sobie troszeczkę mm, przyglądać i będzie Wam to się podobało, bo tutaj będzie te spełnienie w dziesiątce mm, pentakli. Dobra, co Wam tu jeszcze mogę podpowiedzieć? Z negatywów mm, to jest koło fortuny, to też jest dziesiątka. Czyli faktycznie może coś się dla Was zakończyć. Jeżeli to jest w negatywie, to będzie to dosyć trudne dla Was. Gdzieś koło fortuny mówi też o zmiennych kolejach losu. Odmiana losu, coś może się wydarzyć takiego nieprzyjemnego w Waszym życiu. Jakieś plany mogą Wasze runąć, bo, bo też tak ta karta o tym mówi, lub po prostu to może być jakieś wydarzenie, które Was wybije z obecnego toku myślenia, z obecnego, z obecnej drogi i to będzie na tej zasadzie, że Was tak mocno doświadczy, bo tak może być, zwłaszcza z kartą gwiazdy w negatywie, bo w negatywie macie gwiazdę. Czyli e, jakieś plany mogą nie wyjść. To, co gdzieś tam pokładaliście swoją wiarę, nadzieję, to to nie wyjdzie, bo tak mi się to pokazuje, że tak może być, że coś tutaj wam może do końca nie wyjść, pomimo, że ta energia główna i tak jest optymistyczna, to, to coś, coś możliwe, że się dla Was zakończy, co, co wcześniej chcieliście, co wcześniej pragnęliście, a, a, a po prostu to nie przyjdzie. I gwiazda w negatywie to też jest życie właśnie takimi iluzjami troszeczkę. To jest życie tą złudną nadzieją, że, że coś dostaniecie, coś możecie zrealizować, a tak nie będzie.
Tutaj koło fortuny też mówi o lekcji karmicznej, takiej dosyć ciężkiej. Dobra, idąc dalej, co Wam mogę jeszcze tu podpowiedzieć? W pozytywie macie dziewiątkę mieczy. Dziewiątka mieczy to jest trudna <laughs> energia akurat, ale jest w pozytywie. Dziewiątka mieczy to jest po prostu w głowie, w głowie kreowanie czarnych scenariuszy, negatywnych myśli. W głowie takie zamykanie się przed światem, bo macie swoje lęki, obawy i nie umiecie z tego wyjść. Jeżeli to jest w pozytywie, o, padła mi ta karta, to wy to przejdziecie. To może być tak, że, że, te, że to jeszcze się pojawi u was we wrześniu, ale, ale wy sobie dacie radę z tym. Wy to odepchacie od siebie. Jeżeli wcześniej mieliście z tym problem, to we wrześniu macie szansę po prostu to, żeby to odeszło. Tak, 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 tak to widzę. Zwłaszcza, że o, energia kończąca to jest ósemka kielichów. I to właśnie może oznaczać, że wy odejdziecie od jakichś starych swoich zachowań, od tego, co was męczy i faktycznie ten cykl w jakimś życiu się dla was zakończy i tak jakby zacznie się nowy, nowy etap życia, odejdziecie od na przykład tego, czyli jakiejś złudnej nadziei, o, od jakiejś iluzji, od jakichś wyobrażeń, o, o kimś na przykład, albo o czymś. Ósemka kielichów to też jest często odejście od kogoś. Czyli może być tak, że jakaś relacja dla was się po prostu za, zakończy, ale nie musi tak być, bo to może być tak, że wy odejdziecie po prostu od jakichś tam zachowań. W pozytywie mamy króla buław. Król buław, jeżeli jesteście mężczyznami, no to wy będziecie wibrować w tej energii. To jest bardzo silna energia. Ona jest nastawiona tutaj na taką pewność siebie, na działanie, na to, że będziecie realizować własne cele. Król buław wie, czego chce i on idzie do przodu. On jest zaangażowany w to, co robi, on odnosi sukces, bo król buław po prostu taki jest. I, i to nie musi tylko chodzić o pracę, ale też o relacje. Tak może być, że wy, panowie, po prostu zakochacie się tutaj w jakiejś kobiecie, albo po prostu będzie odwzajemnione uczucie i będziecie chcieli być tutaj przy nim. Jeżeli jesteście kobietami, to taki mężczyzna może być po prostu przy was. Wy możecie go poznać, albo jeżeli już go znacie, to on, on, on będzie wywierał wielki wpływ na, na wasze życie, będzie miał tutaj duże znaczenie dla was, może was wspierać. To nie tylko musi być wasz partner uczuciowy, to może być jakiś przyjaciel, to może być po prostu szef, bo król buław często mówi o Wskazuje na szefa czasami właśnie. I, i to tak może być, że, że e, jakiś duży wpływ może mieć na was wasz e, szef. Dobra, ale to tak tylko e, patrząc po prostu z boku, bo to są takie już energie pomocnicze. Jakiś mężczyzna, jeżeli jesteście kobietami, jakiś mężczyzna fajny przy was po prostu będzie w tym miesiącu, ale zobaczymy, co inne karty mi jeszcze tu podpowiedzą. Wezmę sobie <clears throat> z tej wyroczni <clears throat> jedną kartę, wyciągnę tutaj. Co ta karta mi tutaj, co ta wyrocznia mi podpowie dla, dla raka na, dla raka na, na wrzesień. Dla raka na wrzesień. Dobra. Jest ładna karta, karta afirmacji. E, ta karta mówi, no po pierwsze mówi o afirmacjach, żebyście stosowali afirmacje, e, ale też e, oczyści-, oczyszczali się z negatywnych myśli, z zaprzeczania sobie, co, co praktycznie zgadza się z tą kartą, bo wy wyjdziecie z tych dziewiątki mieczy, czyli z tych negatywnych myśli, z tych, z tych obaw wobec siebie lub kogoś lub jakiejś sytuacji. E, I tutaj e, jest właśnie takie nawołanie, byście tylko skupiali się na tych e, pozytywnych myślach i po prostu mm, nie, to, żeby to nie wyglądało tak, że wy po prostu stosujecie jakieś afirmacje i one po prostu nie działają i zauważycie to, że zauważacie, na przykład stosujecie już od dłuższego czasu i zauważacie, że one nie działają, ale to przez to, że wy możecie jakoś sami siebie sabotować. E, sami sobie możecie też zaprzeczać, czyli tu musicie, jeżeli chcecie na przykład mieć obfitość finansową, to, e, to wy po pierwsze musicie sobie to mówić, że ja jestem obfitością, bo wy musicie żyć w tej energii obfitości. Ja jestem miłością, ja jestem kochany, ja jestem ko- kochana. E, I tu nie chodzi o to, żeby w to wierzyć, nie. Nie chodzi o to, żeby wpuszczać tą e, nadzieję. Tu chodzi o to, żeby to czuć. Czuć całym sobą i po prostu to wiedzieć, że tak jest. Ja jestem miłością, ja jestem kochany i to po prostu odczuwam. Ja jestem obfitością i to po prostu przychodzi. To, czym wibrujesz, to, to będzie przychodziło i takie afirmacje stosujcie. Ja jestem miłością już jest afirmacją i dodatkowo za tym musi pójść te takie poczucie tego, poczucie tej obfitości miłości i mm, wszystkiego tego, co, co tam sobie zapragnęliście, drogie raczki. Ok, wyciągam sobie wyrocznie dla Was, co tutaj los dla, dla raka szykuje na wrzesień. Co dla raka na wrzesień? Co dla raka na wrzesień? Co dla raka na wrzesień?
Co dla raka na wrzesień? Dobra, i jeszcze po wizję pociągniemy. Okej, dobra. Jakieś zmiany Wam się tu szykują. Tak mi coś intuicja podpowiedziała, żeby wyciągnąć spod spodu kartę. No. Bardzo, <laughs> bardzo ciekawe mi się tu pojawiło to. Eee, <laughs> dobra, okej. Pierwsze co, no to na pewno jakieś zmiany, oczyszczenie w Waszym życiu przyjdzie, czyli jakiś cykl się u Was zakończy. E, I ja to tak widzę, tutaj chyba się do osoby jakiejś to tyczy, tak mi się wydaje, że Wy, e, mo-, może być tak, że Wy o czymś lub o kimś nie możecie zapomnieć. I to jest tak, jeżeli to do osoby ty-, ty-, tyczy się, to Wy będziecie wybierać, czy w to dalej brnąć, czy nie. E, I pojawia mi się też osoba, która nie dotrzymuje obietnic, ale to Wy też możecie być w tej karcie, że to Wy możecie e, nie dotrzymać jakiejś obietnicy lub ktoś Was e, może troszeczkę oszukać, nie dotrzymać obietnic. Może być też tak, że mm, nie będziecie umieli zapomnieć o jakimś tam ciężkim wy, e, wydarzeniu. Będziecie sobie je po prostu, e, będziecie pamiętać i to, to będzie wa-, wasz wybór warunkowało. Bo tutaj jest, e, jasno mi się pojawia, tutaj jest karta wyboru i będziecie dokonywać jakiegoś wyboru. Następnie pojawia mi się karta wizji, do tej karty zawsze tutaj ja dobieram to. I ja to tak widzę, że wy macie jakąś tam wizję czegoś, jakieś pragnienie czegoś i to dotyczy właśnie tego, tego waszego pragnienia. Jest karta cykliczności, czyli pamiętajcie o tym, o tych cyklach, że wszystko się zmienia. To jest ta, taka płanka tutaj wody, która ona też mówi o zmianie. Wszystko jest zmienne, wszystko jest cykliczne i tak po prostu będzie u was we wrześniu wyglądało, że przyjdą jakieś zmiany, coś możecie sami przewartościować, coś się przewartościuje i na samym końcu, i to, to, to najdziwniejsze, co mi się tutaj pojawia, karta pułapki. Dziwne to mi się pojawiło, to tak jakbyście wy z tych kart po prostu ja widzę, że wy sami możecie, nie kogoś, nie ktoś was, bo za, ja tą kartę zazwyczaj czytam tak, że to ktoś was może tutaj próbować złapać w klatkę i też tak może być, lub wy kogoś będziecie próbować złapać w klatkę, ale ja to widzę inaczej. Wy sami siebie możecie złapać taką klatkę.
Przez swoje zachowania, przez jakieś myśli i przez to jakieś możliwe, że niezdecydowanie. Przez to, że możliwe, że o czymś lub o kimś nie będziecie umieli zapomnieć i sami siebie tutaj umieszczacie w takiej klatce. No i tutaj pokażę Wam, jak to ta klatka wygląda. Ptaszek tutaj w klatce. Ja to tak dla Was widzę, drogie raki, że sami siebie będziecie tutaj troszeczkę unieszczęśliwiać. Ciekawe, co? Zobaczymy, co, co tutaj następne karty nam podpowiedzą, ale, ale ja to tak na teraz widzę, że ta klatka to jest coś, co Wy sami sobie stworzycie dla samych siebie. Dobra. Albo, albo może być tak, że Wy faktycznie możecie o kimś zapomnieć i na siłę będziecie próbowali tą osobę po prostu przy sobie zatrzymać. Tak też może być, ale jeżeli tak zrobicie, to i tak bardziej siebie <laughs> widzicie niż tą drugą osobę. Okej, dobra, wyciągnę sobie następną wyrocznię. Z czym to, drogie raki, będą się mierzyć na, na wrzesień? Co tam do Was przyjdzie na wrzesień dla, dla raka, na wrzesień dla raka. Laleczka, New Life, ciekawe. Okej. Okay. Dobra, okej. Jakiś nowy etap w życiu u Was się pojawia. To, co mówiłam. Coś się, coś się może zakończyć, jakiś nowy etap w życiu się u Was może pojawić. Nowa miłość, nowa relacja może się pojawić. Jeżeli jesteście w związku, może być tak, że to, to jest nowy etap związku na przykład, bo ja to widzę na związek, a dlaczego widzę to na związek? Bo jest karta bratniej duszy i to może być tak, że przyjdzie do Was jakaś bratnia dusza lub e, tą bratnią duszę zobaczycie w obecnym partnerze lub dojdzie do takiego odrodzenia w relacji. Może, co Wam mówiłam tutaj o tym zakochaniu. E, jeżeli to nie to, to będzie po prostu jakaś przyjaźń. Bratnia dusza to, to na zasadzie przyjaźni, nie miłości, bo też tak może być, ale coś nowego Was na pewno czeka. Nowy etap w życiu, nowe znajomości, ja to widzę tak, lub jedna nowa znajomość. Lub e, to, co Wam powiedziałam, takie mm, odrodzenie. Całkowicie nowy etap w istniejącej już e, relacji. Dobra. Jeszcze sobie wyciągnę tutaj z tej, Z tej, bo, bo ja to tak widzę, że jeżeli to miało być na istniejącą już relację, to, to jakiś cykl w tej relacji się zakończy i przyjdzie nowe życie dla tej relacji, a jeżeli jesteście sami, to przyjdzie ktoś nowy. Lub, lub może być tak, że wy znacie już tą osobę, ale, ale wcześniej was nic tam nie łączyło i, i teraz was coś tam więcej połączy. To tak, to tak po prostu widzę. Czyli dla tych zajętych coś może się nowego objawić już w istniejącym związku, a dla wolnych przyjdzie nowy etap w życiu. Dobra, jeszcze dociągnę tutaj sobie. Jeszcze jedną weźmiemy. Ciekawe mi tutaj wyszło. Pierwsza karta, która mi się tutaj pojawiła z tych dociągniętych, to jest równowaga w dawaniu i braniu. I o to zadbajcie na pewno, żeby była ta równowaga. Jeżeli w coś wcześniej wkładaliście swoją energię i czas, to przyjdzie teraz zwrot, czyli może przyjść jakaś obfitość, jakieś spełnienie. Wydaje mi się, że przy tej karcie jest jasne, bo te następne mnie bardzo intrygują, co one tutaj oznaczają. To tak Wam pokazałam. Pierwsza tutaj jest karta dlaczego, czyli Wy musicie spytać siebie samych, dlaczego coś robicie, dlaczego z kimś chcecie być i musicie poznać motywy własnych działań, motywy własnych intencji, skąd co się bierze. Tu nie chodzi o to, że coś jest lepszego lub gorszego, że te intencje są dobre czy złe, tylko dojście do tego, dlaczego, jakie są wasze po prostu tutaj intencje, skąd to się bierze. I następnie pojawia mi się karta takiego bycia niechcianym, co mi tutaj w ogóle nie pasuje i ja to widzę bardziej pod to, że wy sami możecie nie do końca czuć się sami ze sobą dobrze, wy możecie sami siebie sabotować i, i warto właśnie przyjrzeć się temu, bo ta karta o tym może też mówić, że wy możecie się, musicie się przyjrzeć sami siebie, dlaczego wy się tak czujecie niechciani przez innych, odrzucani. A jeżeli faktycznie ktoś was odrzuci w tym miesiącu, chociaż ja tego nie widzę, ale też tak może być, jeżeli ktoś was odrzuci, to wy będziecie się zastanawiać, dlaczego, co w was jest nie tak, że, że wy jesteście tak odrzucani przez kogoś lub przez innych tutaj. Dobra, wezmę sobie jeszcze tutaj jedne karty wyroczni. Nie, przepraszam was, to nie jest wyrocznia, tylko przesłanie dla raka, przesłanie dla raka. Hmm.
Ja, ja, ja to tak czuję ten przekaz, że to w was będzie się w tym miesiącu wrześniu dużo działo, w was wewnętrznie, czyli wy będziecie przeżywać te wasze rozterki i możliwe, że chodzi o wcześniejsze rozczarowania i nad tym będziecie sobie pracować w tym miesiącu. Przesłanie dla raka na wrzesień. Przesłanie dla raka na wrzesień. Uwolnij się. Ta karta mówi, podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu doświadczenia. No tak, podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu i nauki. Co wam mówiłam? Przyjdzie, przyjdzie to doświadczenie. Przyjdzie doświadczyć wam czegoś trudnego i przyjdzie też uwolnienie od czegoś, czyli odejście od tego, co wam nie służy i starych jakichś waszych zachowań. I tutaj to przesłanie jest jasne, uwolnij się od tego. Od tego, co was tak wiąże, od, od, od tego, może właśnie od tej klatki, którą sobie sami mm, na siebie e, szykujecie. Bo ja to tak widzę, że to, że to dopiero sobie zrobicie, moje drogie raczki, taką klatkę dla samych siebie. Dobra, sami siebie możecie zniewolić. I jest karta uwolnij się, drogi raku, z tego. Dobra, jeszcze przesłanie ostatnie i będę kończyła. Ostatnie przesłanie na wrzesień dla raka. She-Wolf. Ta karta mówi, żebyście... To też jest o, o tym uwolnieniu mówi. O tym uwolnieniu siebie samych z tej klatki. Wy możecie dusić siebie, dusić w sobie wszystko, co macie. Własny potencjał możecie dusić w sobie. Własną energię możecie dusić w sobie. Kreatywność. Możecie zabijać samych w sobie. I tutaj jest ta karta, żebyście to wypuścili. Własne dary, własne talenty i pokazali siebie, pokazali światu. Tacy, jacy jesteście naprawdę. I byli dla tego świata. Bo ta karta mówi o tym, że świat was wzywa, świat was potrzebuje, a wy sobie siedzicie tutaj w tej klatce i tak sobie rozmyślacie, albo to, albo tamto, a może tego nie zrobię, a, a nie, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie chce. Jestem taki biedny raczek, nie, nikt mnie nie chce. A to a jest wręcz odwrotnie, bo y, ja to tak <laughs> widzę, że świat tutaj ciebie woła, drogi raku, i ty masz wyjść do tego świata, ty masz pokazać siebie, uwolnić swoją pasję, uwolnić swoją energię.
I to przesłanie jest też takie. I zanim to zrobicie, drogie raki, to będziecie mm, doświadczać dużo w tym miesiącu. To mogą być trudne dla Was doświadczenia, ale myślę, że jeżeli podołacie temu i stawicie czoła, a nie uciekniecie, to będzie naprawdę bardzo dobry miesiąc dla Was, który Was przygotuje na to, co jest dla Was jeszcze lepsze, jeszcze bardziej cudowne i fantastyczne. I tego Wam życzę. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.